Dawno, dawno temu w zamku nad brzegami Amazonki mieszkała piękna księżniczka Ania.
Dzień dobry, tu księżniczka Ania i moja pirania. Przywitaj się z naszymi dziećmi. Dzień dobry. Widzicie, jest bardzo łagodna. No to co, daj buzi pani. Yy, albo może nieco później. Słuchajcie, mamy misję. Musimy nauczyć ją samoobronę. Czy jesteście gotowi? No to fantastycznie. Na początek coś prostego. Pokażcie, jak się płynie kraulem. Wiecie jak? I raz, i dwa. No i płyniemy. Tak. Pokażcie. I szybciej. I raz, i dwa. I raz, i dwa. I raz, i dwa. I raz, i dwa. Pięknie, fantastycznie. Widziałaś? No to co? Teraz pirania. Oj, yy, ugryzłaś mnie w paluszek. Wiesz co? Dobra, mam pomysł. Może z żabką pójdzie nieco lepiej. No to co? Zadanie dla was. Wiecie, jak się płynie żabką? Super, to pokażcie. A ty uważnie się przyglądaj. Raz, dwa. I raz, i dwa. I szybciej, i szybciej, i szybciej. Tak, pięknie. No, genialnie, moi drodzy. To co, dajemy szansę? Okej. Piranio, pokaż, jak się pływa żabką. O, no nie, teraz mnie w rękę ugryzłaś. O nie. No dobra, musimy wymyślić jeszcze coś łatwiejszego. Dobra, teraz pokażcie, jak się robi obrót. Mhm, ja zrobię też. I jeszcze raz. I jeszcze raz. Fantastycznie. No to co? Teraz pirania. No, świetnie ci idzie. Co, co, ty, co, co ty tam mówisz? A, tak, masz rację. Tak, słuchajcie, pirania mówi, że trzeba jeszcze gryźć. Pokażcie, jak się gryzie. Ram. Super. I jeszcze raz. Ram. Dobra, a teraz pirania. Ram. I najmocniej jak potraficie. Ram. No, świetnie. Patrzcie, nauczyła się. Dobra, ale y, moi drodzy, przecież ja mam y, obowiązki, tak? Y, o nie, jeszcze tiara mi spada. No nie, niech to. No dobra, słuchajcie, ja teraz idę do moich poddanych, muszę ich nakarmić, ale niedługo do was wracam. No to co, do zobaczenia, pa, pa, pa.
Ech.
O. Wiecie, kim jestem? Nie wiecie, ale wam powiem. Nazywam się Pirat Pazur. Ej, a co to za paskuda? Au! Użarło mnie to paskudztwo. Ja ci dam. <laughs> Cicho. Myszy lądowe. Tylko nie mówcie, że tu jestem. Poluję na księżniczkę. Cicho! Cicho!
No cześć! Wiecie co? Bycie księżniczką wcale nie jest takie proste. Ale co wy do mnie mówicie? A, y, mam zrobić rozgrzewkę. No dobra, to na początek płyniemy kraulem. Raz, dwa i trzy. O, tak. Su- nie? Nie rozumiem. Ma, a, mam się obrócić, tak? Nie, coś wam się wydawało, nikogo nie ma za moimi plecami. No dobra, to teraz płyniemy żabką. Raz, dwa i trzy. Tak, pięknie, super. Nie rozumiem. A, mam zrobić obrót. No dobra, nie ma problemu to. Raz, dwa i trzy.
<laughs> Cicho! A wy nie odzywajcie się, myszy lądowe. Księżniczka zostanie służącą na moim pokładzie. <laughs>
Ratunku!
O rety, rety, to się w głowie nie mieści. Widzieliście, co się stało? Zły pirat, Pazuch, porwał naszą kochaną księżniczkę. I co my teraz zrobimy? O, jestem taka bezradna i chyba sama nie dam rady. Może zostanę w domu i na nią poczekam. Co wy na to? O, nie? A, a, a wiecie co? Uczyłam się samoobrony. To może wiem. Pomożecie mi i odbijemy księżniczkę temu złemu piratowi. Co wy na to? Tak? Dobrze, razem damy radę. To do dzieła! Na ratunek księżniczce! Woo!
O. Na horyzoncie nic nie widać. A co wy tak bezczynnie stoicie, co? Czas brać się do roboty. Szczotka w dłoń, ruchy, ruchy, szybciej!
Pomożecie mi? To super. Dobra, teraz szukam jakiejś szczotki, dobra? Żeby posprzątać ten pokład. Chyba nie mamy wyjścia. Nasz pirat jest bardzo, bardzo zły. Szukamy szczotki.
Zły to ja dopiero będę, jak nie zaczniecie sprzątać natychmiast.
Ja mam. Okej, jeżeli nie macie, możecie udawać, dobra? I zaczynamy sprzątać.
O, pokaż, pokażcie, jak pięknie sprzątacie. O, o,
I raz, i dwa.
Stop!
Stop.
Nikt was nie nauczył sprzątać? Ciebie też, księżniczko? Mocniej chwyć za ten kij! I wy tak samo!
Mhm.
Przykładać się bardziej jeszcze raz!
Razem. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Mam dosyć. Słuchajcie, zrobimy mu psikusa. Co wy na to?
Co ty tam gadasz? Z kim ty gadasz?
Y, nic, nic, nic. Y, sprzątamy, sprzątamy. Mam tu skórkę od banana. Podrzucę mu pod nogi. Dobra? Super.
Na horyzoncie nic nie widać. No. O! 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 Moje plecy! Co ty sobie wyobrażasz? Chcieliście, żebym się połamał?
Y, nie, po prostu nie zauważyliśmy tego.
Jestem bardzo niezadowolony i zły. Nie potraficie sprzątać. Ale mam nadzieję, że przynajmniej potraficie gotować. Poproszę o smażoną rybę. Tu i teraz, szybko!
No dobrze, już się robi.
Brać się do roboty!
Kochani, a wy potraficie smażyć rybę? No dobra, to zacznijmy od znalezienia patelni. Szukamy patelni.
Burczy mi w brzuchu, ruchy, ruchy!
Macie?
Mm.
Ja mam. Okej, kładziemy na palnik i smażymy. Zrobimy mu jeszcze jednego psikusa. Tym razem zamiast ryby zrobimy mu kotlet z pieprzu. Co wy na to? Znajdźcie pieprz. Gdzie ten pieprz? O, tu jest. I sypiemy.
Co ty tam gadasz?
I sypiemy pieprz. Szybko. Super, okej. Gotowe? To fantastycznie. Piracie, pazur?
Słucham, gotowe?
Y, tak, zrobiliśmy pyszny obiad.
Zaraz się okaże. Ciepłe? O, nawet ciepłe. Uuu, a jak pięknie pachnie. Sprawdźmy. Mm.
<laughs> Co to ma być? Chcieliście mnie otruć?
Nie, a co się stało?
Strasznie pikantne! Ile ty tam pieprzu dosypałaś?
Niewiele.
Dosyć! Nie potraficie sprzątać, nie potraficie gotować, to może... O, wiem! To może przynajmniej potraficie drapać plecy.
Drapać plecy?
No a co, nie słyszałaś o drapaniu pleców? Do roboty! Wyciągać pazury, wy tak samo, i drapać moje plecy. Stąd moja ksywa, La Pazur. No, do dzieła!
Strasznie dziwny ten pirat. No dobra, słuchajcie, chyba nie mamy wyjścia. Musimy go podrapać po plecach. No dobra, wyciągamy nasze dłonie. No i pokażcie, jak się drapie. Tak? No dobra.
Czekam!
Tak, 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 już drapiemy. Słuchajcie, mam pomysł. Może zaśpiewamy kołysankę do tego i pirat zaśnie. Co wy na to? Będziemy mieć spokój. Tak? Dobra, to powtórzcie za mną. A, statki dwa. I teraz wy.
A, statki dwa.
Tak, jeszcze raz.
<laughs> A, statki dwa.
A, statki dwa. Dobra, to drapiemy i śpiewamy. A, statki dwa.
Mocniej!
A, statki dwa.
Głośniej, mocniej, nic nie czuję.
Głośno. A, statki dwa.
O. Tak, i jeszcze raz.
Jeszcze raz.
O.
A, statki dwa. A, statki dwa.
O.
A, statki dwa. A, statki dwa. Super! Dzięki wam udało się, że nasz pirat poszedł spać. Mamy już na niego sposób. Ale muszę jeszcze znaleźć sposób, jak się wydostać z tego okropnego statku.
A tymczasem pirania ruszyła na ratunek.
Płyniemy. Czuję już swoją panią. Musi być gdzieś tu blisko. O, ale co to? Czujecie ją? Powąchajcie razem ze mną. Głęboki wdech. Nosem. O, gdzieś tu jest. Płynę dalej przed siebie. O, ale co to? Znosi mnie prąd na Wyspy Południowe. Płyniemy kraulem. Już to potraficie. Pokażcie, jak płyniecie kraulem. Uff, uff, U, u, świetnie, udało się, jesteście cudowni. Płyniemy dalej. O, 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 a co to? O nie, wielkie wodorosty! Wiem, teraz popłyńmy żabką. Też to potraficie. I uwaga, płyniemy żabką! O, o, zaraz nam się na pewno uda. Uuu, tak jest! Udało się! Płyniemy dalej przed siebie. Już jesteśmy coraz bliżej, czujecie? O, o nie, rekin! Wiem, mam pomysł! Zróbmy straszną minę! Na pewno go przestraszymy! Uwaga! Trzy, cztery! Jeszcze jedną! O, świetnie! I ostatnią, najgroźniejszą! Ej, zobaczcie! Udało się! Ale czujecie to? Moja pani już musi gdzieś tu być! Płyniemy przed siebie! Uuu, uuu.
Pirat słodko śpi, a ja w tym czasie wymyśliłam, jak uciec z tego okropnego statku. Uciekacie ze mną? Fantastycznie. Musimy na początku znaleźć beczkę. Szukajcie beczki. Okej, ja już swoją mam. A wy? Mm, piękna. Pokażcie, jak jest duża. Wielka, gigantyczna. Dobra, wskoczymy do niej do środka. Później doskoczymy do brzegu statku i wyskoczymy za burtę. Gotowi? To wskakujemy. Trzy, dwa, jeden.
Ech, ech. Gdzie ona się schowała? Co nic nie mówicie? Mówcie! I tak ją znajdę. Przede mną nikt się nie schowa. <laughs> Księżniczko, gdzie jesteś? Mam dla ciebie coś słodkiego. <laughs> Może gdzieś tu będzie. O, wiem. Na pewno schowała się pod pokładem. Zaraz to sprawdzę. Księżniczko, idę do ciebie! <laughs>
Ale przerażający jest ten pirat! Dobra, nie ma na co czekać. Uciekamy. Chwytajcie swoje beczki i skaczemy. I raz, i jeszcze raz, i dwa, i jeszcze raz, i trzy. Dobra, teraz tylko musimy wyskoczyć ze statku. Gotowi? Trzy, dwa, jeden i...
I stop! <laughs> Tak!
Co tu się dzieje? Puść mnie, proszę, proszę.
Stop! A nie mówiłem, że ją znajdę? <laughs> Przede mną nikt ani nic się nie ukryje.
Ale ja chcę do domu.
Czeka cię surowa kara. Zapraszam pod pokład! <laughs>
Ratunku!
Siedź tu i się nie odzywaj!
Ale ja chcę wyjść, wrócić do domu.
Przestań, będziesz siedziała tu, dopóki nie zmądrzejesz. Zrozumiano? Cicho! <laughs>
<laughs> No to jest już masakra, słuchajcie. Nie wiem sama już co robić. Ym, może spróbujmy jeszcze zawołać ratunku. Może ktoś nas usłyszy, kto będzie obok płynął statkiem, co? Pomożecie mi? Ratunku! Chyba za cicho. Spróbujmy jeszcze raz, tylko głośno, dobra? Ratunku!
Przestań! I tak cię nikt nie usłyszy!
Hej, słyszę jakieś chrobotanie. Co to jest? Deski się podnoszą. Zobaczcie na swoją prawą stronę. O! Cii, żeby tylko nie usłyszał. Zobaczcie, kto tutaj przypłynął na ratunek. Piranio, y, przegryź tę linę, bo nie mam jak się wydostać. Pomaga. Patrzcie, to działa. Jednak udało mi się. Dobra, słuchajcie, to co? Uciekamy, tak? Dobra, tylko po cichu. Chodźcie, uciekamy.
Co ty sobie wyobrażasz? I tak cię dorwę i was też jeszcze mnie zapamiętacie! <laughs>
O nie, słuchajcie, musimy pokonać pirata, pamiętacie? Nasz kurs samoobrony, na początku płyniemy kraulem i płyńcie razem ze mną. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Pięknie, pokażcie. Dobra, super, teraz płyniemy czym? Żabką. Pokażcie, pokonamy tego pirata. Raz i raz, super, i raz, i raz. Fantastycznie. A na co koniec? Na koniec obrót, no pewnie, że tak.
Nie, stop! Moja armata! Uwaga! Strzał!
Ua!
Tu!
Ua!
Tu!
Ua!
Ej, skończyły mi się kule! Aaaa!
A my gryziemy pirata.
Nie, tylko nie gryziemy!
Zęby. A! Hurra! Udało nam się, jesteście fantastyczni! To co? Taniec radości! Tańczymy taniec radości! Tańczymy taniec! O nie! Widzicie? Pirat tak strzelał ze swojej armaty, że przez niego jego statek własny zaczyna tonąć! Toniemy! O nie, chyba nam już nic nie pomoże. Zaraz utoniemy. O nie. A ej, ale coś tam płynie. Coś się pojawiło na horyzoncie. Dobra, słuchajcie, wyciągnijcie ręce do góry i krzyczymy pomocy! Pomocy! Głośno! Pomocy!
Jeszcze raz! Pomocy! Tak! Płynie tu do nas! Tak!
A czy ta historia zakończy się happy endem? O tym przekonacie się w kolejnym odcinku.